Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Omówimy sobie teraz ostatni temat już naszej książki, to jest kombinatoryka i prawdopodobieństwo. I zadanie pierwsze. Rzucamy trzykrotnie dziesięciościenną kostką do gry. Jakie jest prawdopodobieństwo, że iloczyn wynosi cztery? No i zobaczcie, tutaj mamy wszystkie możliwości. Wszystkich możliwości jest tak. W pierwszym rzucie mamy dziesięć możliwości, bo mamy od jednego do dziesięciu. W drugim też dziesięć i w trzecim też. Bo za każdym razem możemy rzucić od jednego do dziesięciu, czyli dziesięć razy dziesięć razy dziesięć to jest tysiąc i to są wszystkie możliwości. I dlaczego ich nie wypisuję? No bo jest ich bardzo dużo. Tyle ich jest. I teraz jakie są dobre możliwości? Żeby iloczyn wyszedł sześć, to zobaczcie, jakie są tutaj sytuacje. jeden, jeden, cztery, jeden, cztery, jeden, cztery, jeden, jeden, albo jeden, dwa, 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 jeden, dwa i dwa, dwa, jeden. Czyli tych możliwości jest sześć. Prawdopodobieństwo to był tutaj stosunek dobrych możliwości do wszystkich możliwości, czyli sześć tysięcznych i można zapisać w taki sposób. Albo można zapisać trzy pięćsetne. Teraz zadanie drugie. W urnie jest siedem kul białych i trzy zielone. Losujemy kolejno dwie kule. Jakie jest prawdopodobieństwo, że obie kule są białe? Rozważ dwa przypadki. Pierwszy przypadek to jest przypadek, kiedy mamy losowanie ze zwracaniem. Czyli wszystkich możliwości jest, zobaczcie, dziesięć razy dziesięć, bo za każdym razem możemy wylosować dziesięć kul. Czyli tutaj w pierwszym i drugim losowaniu jest po dziesięć, czyli tutaj mamy łącznie sto. Dobrych możliwości jest siedem razy siedem, bo w pierwszym kroku możemy wylosować siedem białych i w drugim siedem białych, czyli siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć. Czyli P wynosi czterdzieści dziewięć tutaj setnych, bo dobre możliwości przez wszystkie. Jeżeli mamy losowanie bez zwracania, to wszystkich możliwości mamy dziesięć razy dziewięć, bo tutaj losujemy jedną kulę mniej, bo już jedną wylosowaliśmy, czyli mamy dziewięćdziesiąt możliwości. Dobrych z kolei jest siedem razy sześć. Dlaczego szóstka? Bo to są pozostałe białe, które tutaj zostały w drugim losowaniu. Czyli siedem razy sześć, czterdzieści dwa, czyli prawdopodobieństwo wynosi czterdzieści dwie dziewięćdziesiąte. O, może napiszmy, żeby ładniej tu było. czterdzieści dwie dziewięćdziesiąte. I oczywiście możemy to sobie skrócić. Skracamy sobie to wszystko na sześć. Dlatego mamy taki wynik. Teraz zadanie trzecie. Rzucamy dwukrotnie kostką, której siatka jest pokazana na rysunku. Jakie jest prawdopodobieństwo, że za pierwszym razem wypadnie ściana o kolorze zielonym, a za drugim o kolorze czerwonym? Kolor zielonym, czer-, no, zielonym i czerwonym. I teraz zobaczcie, wszystkich możliwości macie sześć razy sześć, bo w pierwszym rzucie możemy wybrać jedną z sześciu, może wypaść jedna z sześciu ścian i w drugim tak samo. A dobrych możliwości mamy trzy zielone tabli-, trzy zielone ścianki, czyli trzy, i jedną czerwoną, czyli jeden. trzy razy jeden to trzy, czyli prawdopodobieństwo wynosi tyle. No i tutaj są zadania, które jeszcze możecie sobie spróbować zrobić. Ćwiczenie pierwsze, ćwiczenie drugie i zadanie jeden, dwa, trzy, pięć z tych stron, które są podane. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę wszystkiego dobrego.